If you're feeling down, you're feeling like you're drowning, you're feeling like you're lost and all alone. There's something I know, you're gonna turn it around.
Hej kochani, zapraszam Was na najlepszy film o latach dziewięćdziesiątych, jaki do tej pory widzieliście, ponieważ dziś pokażę Wam nasz prawdziwy makijaż i fryzury z lat dziewięćdziesiątych, ponieważ ja jestem dzieckiem lat osiemdziesiątych, natomiast w latach dziewięćdziesiątych chodziłam do szkoły, do podstawówki, a później do liceum. E, I chciałabym od razu Wam powiedzieć, że to, co widzicie na YouTubie, wszystkie inspiracje latami dziewięćdziesiątymi, Kylie Jenner, która ma pomadkę w stylu lat dziewięćdziesiątych, takie różne rzeczy, to są, to jest wszystko ściema. Ja Wam dzisiaj pokażę makijaż na prawdziwych produktach, które były w tamtych czasach. Zadałam sobie ten wysiłek i trud i kupiłam te produkty specjalnie pod ten film. Pokażę Wam też fryzury, które nosiłam w podstawówce i wczoraj razem z moją przyjaciółką siedziałyśmy wieczorem i wszystko wspominałyśmy i dzisiaj Wam pokażę, jak wyglądałyśmy w latach dziewięćdziesiątych, jak naprawdę wyglądałyśmy w latach dziewięćdziesiątych, czyli w naszych latach szkolnych. Zacznijmy od tego, że moja przyjaciółka miała taką koszulę jak ja już w podstawówce i ja jej bardzo zazdrościłam tej koszuli, prawdziwą flanelową koszulę. Ja takiej koszuli nie miałam, więc dzisiaj założyłam tą koszulę, ponieważ po tylu latach mam już e, taką na własność i one, te koszule były zapięte normalnie do góry. Koszul się nie nosiło rozpiętych jak teraz rozgogolonych. Koszula miała być koszulą, była zapięta tak. Zaczynamy od początku lat dziewięćdziesiątych. W dziewięćdziesiątym pierwszym roku poszłam do pierwszej klasy. Podejrzewam, że część z Was, która mnie ogląda, w latach dziewięćdziesiątych, pod koniec lat dziewięćdziesiątych dopiero się urodziła. Natomiast pamiętajcie o tym, ile ja miałam wtedy lat. W dziewięćdziesiątym pierwszym roku miałam siedem lat, poszłam do pierwszej klasy. I jak wtedy wyglądałam? Wtedy wyglądałam tak, jak e, chcieli moi rodzice, w sensie ja nie miałam nic do powiedzenia, a w zasadzie nie za bardzo mnie też obchodziło, jak wyglądam. Więc wyglądałam tak, że najczęściej miałam jakąś bluzeczkę, czasem bluzeczkę jeansową, spódniczkę zwykle rozkloszowaną, więc myślę, że dlatego mi to zostało. E, no i mama czesała mnie zawsze na cebulę. I słuchajcie, to strasznie, ale to strasznie bolało. Moja mama robiła mi, wyczesywała mi te włosy z całej siły i nie pamiętam, żeby to była szczotka. Czasami był to taki stary zielony grzebień i strasznie mocno mnie czesała, więc wyrywała mi połowę włosów. I miałam fryzurę dosłownie tu na czubku głowy, tak ściśniętą, o tak, że aż mnie później bolała głowa, bolał mnie cały łeb. No i oczywiście był tutaj zrobiony koczek. Nie wiem, czy miałam długie włosy, już nie pamiętam, na pewno nie tak długie jak teraz. Na pewno był to koczek idealny, nie wystawały tu żadne farfocle, wszystkie włosy się wtedy wygładzało, dziecko miało być uczesane schludnie. Czasami miałam też warkocz, ale już rzadziej, czasami mama mi robiła dobierane, ale szczerze mówiąc tego nienawidziłam, ponieważ strasznie to bolało i zawsze wyrywała mi jakieś włosy. Ale żeby nie było, że moja mama się nade mną znęcała, wszystkie dzieci w ten sposób były uczesane, więc nie tylko ja cierpiałam, wszystkie dzieci cierpiały. Ogólnie dzieci nie lubią czesania włosów, więc wiecie.
To było przez pierwsze trzy lata, kiedy chodziłam między pierwszą klasą a trzecią, czyli miałam siedem do dziewięciu lat. Kiedy miałam dziesięć lat, poszłam do czwartej klasy, zmieniłam szkołę i tam poznałam moją przyjaciółkę i od tego momentu tak naprawdę zaczęłyśmy się stopniowo coraz bardziej kumplować i właśnie od tego momentu wspominam, jak wyglądał makijaż i fryzury. Wtedy troszeczkę zaczęło się to zmieniać. Wyszły z mody te koczki robione tak ścisło na czubku głowy. Tak mama mnie już nie czesała, tak już nie chciałam. Najczęściej chodziłam wtedy w kucyku. Kucyk też taki koński kucyk, e, mocno ściśnięty z tyłu. Robiłam już sobie później sama. Natomiast później weszły do mody zwykłe e, przedziałki na środku. I to Wam teraz pokażę. Robiło się to takim grzebieniem tą stroną, ponieważ chyba nikt nie miał takich grzebieni z końcówkami. Wydaje mi się, że to tak się robiło. Trzeba było mieć idealnie na środku przedziałek. Niektórzy mieli też grzywkę, ale ja, ja grzywki nie miałam. I obciachem było już robienie kucyka tak wysoko, więc kucyk robiło się nisko, jak najniżej. Włosy za uszami, mocno ściśnięte i po prostu kucyk był tu. O tak, tak się wyglądało. Później modyfik- modyfikowaliśmy to trochę o pejsy i pejsy mi do dziś zostały, uważam, że fajnie okalają nam zawsze twarz, ale wiecie, pejsy się podkreślało, pejsy miały być pejsami, nie były tam niedbałe. Pejsy były właśnie tak wyciągnięte, niektórzy sobie to jeszcze żelowali, żeby, wiecie, żeby był dodatkowo taki efekt. Także my się buntowałyśmy, chodziłyśmy w taki sposób i około piątej, szóstej klasy zaczęłyśmy już sobie kombinować z fryzurami i z makijażem. Wtedy dziewczynki wchodzą już w ten okres właśnie, kiedy się tym interesują, więc my zaczęłyśmy sobie troszeczkę z tym kombinować. Wydaje mi się, że największym hitem szóstej klasy, czyli ile miałyśmy wtedy lat? dwanaście, był e, przedziałek zygzak. I przedziałek zygzak był w każdej gazecie, wszędzie były tutoriale, w Bravo, Bravo Girl, były tutoriale, jak zrobić przedziałek zygzak. Oczywiście robiło się go e, grzebieniem. I słuchajcie, ja niestety, ja jeszcze pół biedy, ale moja przyjaciółka ma bardziej puchate i lekko kręcone włosy i u niej był to zawsze problem, żeby ten przedziałek zygzak, zygzak był idealny. U mnie to wychodziło krzywo, natomiast nasza koleżanka w klasie miała taką głowę i takie włosy, że idealnie sobie ten zygzak robiła. U mnie zwykle to wyglądało tak, natomiast ona tych zygzaków potrafiła mieć na głowie dziesięć. Słuchajcie, ona miała, ona miała tak idealny zygzak, że wszyscy jej zazdrościli. Także tu należało wszystko w-, ulizać. To miało być ulizane. Dlatego też na zdjęciach mam tutaj takie ciemne włosy zawsze, bo tak ulizywało się to jeszcze lakierem, żelem czasami, żeby było widać zygzak. I spinało się to spinką lub gumką. I teraz przejdziemy do spinek. Słuchajcie, spinki. Spinki im większe, tym lepsze. Albo takie wielkie spiny, albo takie spinki. Nie mogłam niestety dzisiaj znaleźć spinka na zaczask taka długa. No i teraz pokażę Wam, jak się spinało włosy. Albo tu na dole się po prostu te wszystkie włosy zbierało. Albo zwijałyśmy sobie włosy w banana. Nie zwykłego banana, nie takiego, wiecie, tradycyjnego. Banan. Spina szła i to miała być spina konkretna. Jeszcze w domu trwała walka, jeżeli miałyście siostrę, to która weźmie lepszą spinkę rano. Spina tutaj wszystko trzymała mocno.
Ja to teraz widziałam w necie, że to się nazywa, bo to jest, wiecie, to jest banan, więc to, że to jest banan z, z wodospadem. O, i to tak wisiało sobie. I im ktoś miał krótsze włosy, tym lepiej, no bo wtedy można było sobie wziąć te włosy tu i sobie je tapirować. I słuchajcie, ja sobie tapirowałam palcami, tapirowałam sobie grzebieniem. Takich tangle teaserów to nie było. Tapirowało się tu, o, i się psikało lakierem, żeby to był jak najmocniejszy efekt. I teraz jeszcze hit. Hitem były, było to, co dostałam od moich rodziców chyba w siódmej klasie, w szóstej albo w siódmej klasie. Dostałam maskarę do włosów z L'Oreala. Ja nie wiem, gdzie oni je kupili. Rossmanny chyba wtedy dopiero wchodziły do Polski. Nie wiem, skąd oni je wytrzasnęli, na pewno były drogie, ale dostałam maskarę do włosów. Słuchajcie, była chyba zielona, niebieska, różowa, jakaś złota, srebrna, coś takiego. I my sobie tu z moją przyjaciółką z przodu malowałyśmy. W ogóle potrafiłyśmy sobie malować cały ten, cały ten przód, żeby było właśnie tu kolorowe, żeby było widać, że tu połyskuje. Oczywiście to były takie połyskująco mocne maskary. Czasami też robiło się bardzo głęboki przedziałek, jak nie robiło się na środku, robiło się bardzo głęboki przedziałek, który brało się aż stąd, przypinało się tu, że powstawała taka ala grzywka i przypinało się to spinkami. Spinki były takie lub spinki żabki. Spinkami, żabkami robiło się tam różne upięcia, też można było tutaj z tyłu upinać takie, takie przedziałki, a takimi spinkami robiło się w ten sposób. Tak się przypinało. Tutaj właśnie te głębokie przedziałki. Także tak wyglądały nasze fryzury w latach dziewięćdziesiątych i tak wyglądałyśmy. Robiłyśmy sobie też na włosach warkoczyki lub takie okręcane rapy i te rapy przyszły do nas z zachodu, robiło się je z muliny. Ja nauczyłam się je robić i robiłam je wszystkim moim koleżankom i pamiętam, że w jednym chodziłam kiedyś przez rok. Miałam niebieski taki rap we włosach tu z przodu i chodziłam w nim przez rok, słuchajcie, i później mi tak dużo odrosło, także naprawdę się tak robiło. I niektórzy mieli po kilka, niektórzy mieli po jednym i była na to niesamowita moda, także ci, którzy pamiętają tamte czasy, na pewno wiedzą, o czym mówię. Przejdziemy do makijażu w takim razie. Weźcie pod uwagę, że to był początek lat dziewięćdziesiątych, nie, nie wszystko było dostępne, nie miałyśmy też na to kasy, więc budżet był ograniczony, ale właśnie dostęp do droższych kosmetyków też i kosmetyki też były wtedy gorszej jakości. Jeżeli chodzi o mnie, to miałam na twarzy mnóstwo pryszczy. Moja przyjaciółka miała ten plus, że zawsze miała dobrą cerę i wystarczyło, że nakładała sobie sam puder sypki, ja natomiast musiałam już zacząć kombinować z podkładami i z korektorami. I pamiętam, że były takie drogerie osiedlowe, w których kupowało się takie rzeczy, nie było Rossmannów, nie było dużych drogerii, nie było takich rzeczy w supermarketach. Zresztą supermarkety też wtedy dopiero wchodziły. Wtedy po prostu była era kiosków i takich małych e, sklepików osiedlowych. Jeżeli chodzi o pryszcze, to ja, słuchajcie, pokażę wam, gdzie miałam pryszcze. Pryszcze miałam tu najczęściej. Narysujemy sobie teraz moje pryszcze. Wokół nosa, tu na nosie miałam pełno pryszczy. Tu raczej nie pojawiały mi się pryszcze, tutaj nie miałam takiego problemu, ale właśnie najczęściej to był ten, ten obszar, czyli obszar T. Tu czasem coś tam pod nosem, ale rzadko. Także tak wyglądała moja twarz i ja zawsze musiałam sobie to zakamuflować. No i dwa wyjścia. Albo podkład z Under dwadzieścia, który wtedy występował w kolorze naturalnym i opalonym, które oba były po prostu pomarańczowe, nie różowe, pomarańczowe, one były pomarańczowe. I mimo że się je paćkało, im więcej się je nakładało, mimo że na opakowaniu było napisane, że idealnie kryją wszelkie niedoskonałości, to ja po prostu wyglądałam strasznie, bo te pryszcze nadal prześwitywały. Także z tym męczyłam się w podstawówce i no, użyłam, używam Under dwadzieścia. Niestety Wam go dzisiaj nie pokażę, ponieważ e, Under dwadzieścia zmieniło formułę tych podkładów i teraz są już całkiem niezłe, ale wtedy mieliśmy to do wyboru lub jakieś tam inne właśnie tańsze drogeryjne rzeczy i to kosztowało około dziesięć złotych. Później weszło mi Sporty, ale mi Sporty też nie miało dobrych podkładów. Natomiast później odkryłam Dermacol i znalazłam go gdzieś w kiosku na Wrzecionie i nie było do niego żadnych, ale to żadnych testerów. I ja po prostu... Nie było też w internecie swatchy, wtedy czegoś takiego nie było. Zrozumcie, że nie było po prostu swatchy w internecie. Musieliśmy kupować na oko to, co było, to, co nam się wydaje. I kupowałam sobie kolor dwieście dwanaście lub dwieście trzynaście i dziś mam tu kolor dwieście trzynaście. Oczywiście on po czasie zmienił opakowanie, bo kiedyś był biały, ta tubka w trakcie pękała, tu się wszędzie wydostało, ale weźcie też pod uwagę to, że to były lata dziewięćdziesiąte. Nikt nie mówił o higienie, nikt nie mówił o tym, żeby to czyścić, że coś się przeterminuje. Kosmetyki po prostu były w domu. Czy to były kosmetyki moje, czy mojej mamy, czy mojej siostry. Kosmetyki były w domu i się ich używało, kiedy się chciało i leżały tam przez lata i nikt ich nie czyścił, nikt o to nie dbał, ponieważ o tym się nie mówiło. Ja o tym po prostu nie wiedziałam. Odkryłam Dermacol, to jest czeski podkład, podkład, który jest stosowany przy charakteryzacji, przy, przy jakichś takich bardziej e, wymagających makijażach. Natomiast ja go odkryłam, no i zaczęłam używać Dermacolu. No i zaczynamy mój makijaż. Budzę się rano, nie nakładam absolutnie na twarz żadnego kremu, myję tylko twarz czymś antybakteryjnym, bo już wtedy takie rzeczy stosowałam. Jestem cała w pryszczach i nakładam sobie na to Dermacol. Dermacol już wtedy wiedziałam, że, że jest bardzo wydajny, także brałam sobie po prostu w ten sposób i smarowałam. Nie było wtedy mowy o żadnych e, pędzelkach, żadnych gąbkach. Robimy sobie taką maskę, żeby wszystko teraz zakryć. Wszystko robiło się palcami. No jakoś tam sobie podkład rozprowadzałam. Może bez zbędnej dbałości o to. Ok, mamy naszą maskę. Tak wyglądało to w latach dziewięćdziesiątych. Tak się nakładało podkład. Także e, byłam zadowolona, że wszystko jest przykryte, coś tam w trakcie dnia prześwitywało. I to było później. Mówię Wam, że na początku było Under dwadzieścia, z który po prostu cierpiałam z tym podkładem, ale nie było nic innego. Teraz jeżeli chodzi o korektor, jeżeli coś mi prześwitywało, to miałam korektor w szmince. To jest najbliższe, co mogłam znaleźć, to jest oczywiście Catrice. Też są takie korektory z Bell, ale korektor był w szmince, nie był w czymś takim, tylko normalnie była gruba szminka i to był korektor. Korektor miałam z Vipery, był korektor zielony lub korektor tradycyjny i korektory też nie były w kolorze naszej skóry, no i po prostu nakładaliśmy sobie korektory i mieliśmy takie trochę placki od tych korektorów. No ale co zrobić? Um, nie było innego wyjścia. I pamiętam, że w gazecie zawsze toczyła się walka o to, wiecie, ludzie pisali e, pytania do Bravo, czy do Bravo Girl, e, w jakiej kolejności nakładać i zawsze była walka o to i tam różne były odpowiedzi i oni albo pisali tak, albo inaczej.
Także nigdy nie było wiadomo, jak to robić, tak to wyglądało. Teraz puder. Słuchajcie, moja przyjaciółka, tak jak Wam mówiłam, miała ten luksus, że nie musiała używać tego, co ja właśnie użyłam, czyli podkładu. Ona sobie po prostu używała pudru takiego matującego. Ja tu mam Stay Matte, który ma sto lat, w sensie sa-, sam rodzaj pudru ma sto lat, możecie go normalnie dostać w sklepie. Wtedy hitem była marka Constance Carroll. Wszędzie można było dostać właśnie w tych naszych drogeriach. Przede wszystkim kupowałyśmy lakiery do paznokci. Lakiery były po pięć złotych, po cztery pięć złotych. Lakiery zwykle były takie perłowe, ponieważ wtedy była moda na bardzo perłowe paznokcie, zieleń perłową, niebieski perłowy, różowy perłowy. Nie było lakierów matowych, takich rzeczy w ogóle nie było. Były lakiery brokatowe, takie rzeczy były modne. Natomiast jeżeli chodzi o puder, to po prostu Constance Carroll to była angielska marka i puder wyglądał tak, w takiej bordowej, w takiej bordowej, w takim bordowym opakowaniu. Natomiast ja nie pamiętam, czy miałam ten puder, czy nie. Na pewno ten Stay Matte w którymś momencie miałam, czy to w podstawówce, czy już w szkole średniej. Na pewno miałam Stay Matte. I właśnie takie samo opakowanie. Oczywiście tu się później nam wszystko zdzierało i w, w, tak to wyglądało w tej pudernicy. Kolor transparentny. I powiem Wam od razu, że w moich czasach nie było pędzli do makijażu. Pędzel do makijażu był jedynie dołączony do różu. Jeżeli miałyście róż, to był dołączony taki mały płaski pędzel do, do różu. Natomiast do tego były dołączone gąbeczki i używało się gąbeczek. Ja w tym momencie tej gąbeczki nie mam, ale wyjmę sobie inną. Wyjmę sobie gąbeczkę z Maka, ale absolutnie nie była to silikonowa gąbeczka, którą używaliśmy. Gąbeczki były takie bardziej papierowe, z takiego dziadowskiego materiału i takich się używało. Używało się tego, dobrze moja przyjaciółka powiedziała, używało się tego, co było dołączone do kosmetyku. Nie kombinowało się, żeby kupić więcej, nie było pędzli. Pędzle służyły tylko i wyłącznie do malowania na kartce. Puder. Boże, jaki kryjący, kiedyś taki nie był. Pudru nakładało się dużo. Dobra, mniej więcej tak wyglądałam. To się tak wkładało i każdy miał właśnie taki brudny, e, znaczy taki puder z brudną gąbeczką. Tak, tak to było. Teraz hit lat dziewięćdziesiątych, czyli kuleczki brązujące z Avonu. Oczywiście one zmieniły swoje opakowanie. Ja nie miałam tych kuleczek na własność dla mnie. E, takie, mm, takie kuleczki miała moja mama. One starczały oczywiście na dziesięć lat e, i nikt też ich nie kupował ponownie. Jak już raz były, to były. Jak się wchodziło do kogoś do łazienki i stały kuleczki brązujące, oczywiście wtedy było to inne opakowanie, to, to znaczyło, że po prostu ktoś ma kasę i że to jest luksus w domu. Że... I do takich gąbeczek tutaj po raz pierwszy pojawiły się pędzle. Można było dostać pędzle e, takie szerokie, um, kujące w twarz. Nie wiem, z czego to były zrobione pędzle. I y, te osoby, które miały te kuleczki, właśnie kupowały te pędzle z grubymi, z grubymi łapkami. Mieszało się to, mieszało i nakładało się te kuleczki brązujące. Ja takiego starego pędzla niestety nie mam, także Wam pokażę tutaj na przykładzie zwykłego pędzla, jak to wyglądało. Sama aplikacja, bo ja nie nakładałam za bardzo ani różu, ani bronzera, może dopiero później w liceum, ale brązowienie twarzy polegało na tym, Że brązowiło się całą twarz. Kuleczki lecą. I one zawsze tu wchodziły w ten pędzel i zawsze trzeba było je wydłubywać, bo inaczej uciekały w łazience. Nakładało się to po prostu na całą twarz, jak popadnie. Nie wiem, czy tego się używało, ale raczej nie. Także to był luksus i w ogóle Avon ze swoimi yy, gazetkami, my to mówiliśmy gazetki Avonu, albo katalogi i w ogóle jak ktoś był konsultantką, to też było coś tak wow, że ktoś ma, że ktoś jest konsultantem, ma dostęp do tych kosmetyków, to wydawało się niesamowitym luksusem. I faktycznie wtedy taka gazetka z Avonu przechodziła przez dziesięć piętnaście osób, każdy z namaszczeniem to oglądał i coś sobie ktoś, ktoś tam zamówił, jakąś pomadkę czy coś. Dobra, makijaż twarzy mamy zrobiony. Przejdźmy w takim razie do oczu. Jeśli chodzi o oczy, najważniejsze było to, żeby z brwiami nic nie robić. Brwi były takie jak w tym momencie, albo jeszcze bardziej wyskubane. Prawdopodobnie miałam jeszcze bardziej wyrwane tutaj. E, także tutaj, tutaj jeszcze mniej. Brwi miały być jak najcieńsze. Generalnie im miałaś cieńsze brwi, to znaczy, że tym bardziej byłaś dorosła. I kiedyś zapytałam się koleżanki z klasy, jak zrobiła sobie takie cieniutkie brwi, bo zrobiła też drugiej koleżance. I ona powiedziała, że to jest bardzo proste i że Edyt, wpadła na ten pomysł, jak zobaczyła u Edyty Bartosiewicz, ona miała takie właśnie brwi zrobione na pół, że wystarczy wziąć taki grzebyczek do brwi, wtedy weszły już grzebyczki, przeczesać te brwi, przedzielić je na pół, część idzie w dół, część idzie w górę i wyskubać jedną część, czyli połowę brwi w ogóle wyskubujemy. Penseta to był najlepszy przyjaciel każdej dziewczyny i chyba każda dziewczyna w latach dziewięćdziesiątych wyskubała sobie chociaż raz połowę brwi. Pamiętam, że wtedy im cieńsze brwi, tym lepiej, wyglądało to po prostu super. No i tak, brwi się nie ruszało, bo to w ogóle kto by malował brwi? Jakieś chyba, chyba jakieś tylko starsze panie, e, takie zwariowane. Natomiast młode dziewczyny tego absolutnie nie robiły. Hitem były cienie. Cienie w paletkach. I moja przyjaciółka mi tu przypomniała, że naszym ulubionym cieniem był cień z Inglota, taka trójka, gdzie był różowy, biały i e, niebieski i one były takie połyskujące. Ogólnie cienie były bardzo, bardzo perłowe. To jest w ogóle domena lat dziewięćdziesiątych, perłowe cienie. Ja mam tutaj taki zestaw Ruby Rose. Otwieram te cienie i pamiętam, że im większa paletka, tym lepiej. E, oczywiście niektórzy mieli takie całe palety pozamawiane, to już było później, to już był luksus. Natomiast taka paletka trzech cieni na pewno w domu tam była. Kolory, jakie używaliśmy, to były takie. I używało się oczywiście tego, co tu było dołączone, czyli aplikatora. Aplikator był najlepszym przyjacielem kobiety. Można było też nakładać sobie palcem, ale generalnie aplikatorem. I zaraz Wam pokażę, jak taki makijaż wyglądał. Mamy tu przekrój moich idealnych kolorów, czyli mamy tutaj odcienie niebieskiego, które wszystkie wyglądają tak samo. Są jakieś brązy, których absolutnie się nigdy nie używało. Jeżeli ktoś zużył w ogóle brązy w palecie, to był jakiś dziwny. Brązy były wtedy niemodne. Używało się fioletów, różu, zieleni i tych szarości. No i oczywiście biały był podstawą. Biały był zawsze najbardziej zużyty w palecie. Nie jakiś beż, ale właśnie biały. I używało się tej pacynki.
Ewentualnie można było sobie, jak się zgubiła czy coś, można było sobie dokupić taką pacynkę, jaką ja mam tutaj. To już był, to już było traktowane tak jak pędzle w tych czasach, czyli że ma dłuższą rączkę, czyli że jest czymś bardziej poważnym. Zaczynamy makijaż oczu, nakładamy sobie biały cień i biały cień idzie pod łuk brwiowy, pod cały łuk brwiowy. Tutaj wszystko rozświetlamy, tego cienia nakładamy całkiem dużo. I tak też były narysowane wszelkie tutoriale, czy w gazetach, czy, czy na jakichś ulotkach. Tak uczono makijażu, czyli że biały cień idzie tu. To musiał być cień właśnie połyskujący, matów nikt nie używał. Mat to w ogóle, ja nie wiem, czy mat kiedykolwiek widziałam wtedy, czy ktokolwiek używał matu. To chyba dopiero później weszło, ale mi się strasznie to nie podobało, bo cienie miały być błyszczące. Miało być widać, że cień jest pod oczami. Jak się wkurzałam, tak jak teraz, to dokładałam sobie palcem. I teraz na powiekach macie dowolność, możecie nałożyć sobie dwa różne cienie. No i zawsze było, zawsze się zastanawiałam, jaki cień tutaj użyję, czy to będzie niebieski, czy szary, czy jaki. Więc czasami używałam szarości, czasami używałam niebieskiego. To były moje dwa ulubione zestawienia kolorystyczne, fiolet i zieleń jakoś mniej. Także teraz idziemy niebieski i tutaj zastanawiałam się, który odcień, one oczywiście wyglądały tak samo. Niebieski. I oczywiście nie rozświetlało się wewnętrznego kącika. Cień to cień, ma być go widać. Zapomniałam Wam jeszcze wspomnieć o karbownicy. Oczywiście karbownica była hitem mody i karbowało się włosy na dyskotekę. Na co dzień raczej się takich fryzur nie nosiło, ale, ale na dyskotekę jak najbardziej była karbownica, włosy były pokarbowane, całe włosy jak największe. Dobra, i teraz drugi cień. Zwykle to było tak narysowane na tych wszystkich tutorialach, że nakładamy biały cień tutaj, jeden cień tu, a ciemniejszy tu. Także tak jak dzisiaj, tylko po prostu inne ilości. No i wszystko było pacynką. Boże, jak trudno mi tą pacynką zrobić. A wtedy nakładało się faktycznie pacynką. I jeszcze jedna ważna rzecz, nie malowaliśmy powieki na dole, ponieważ to też było jakoś chyba w złym guście. Czasami niektórzy robili kreski na dole, ale ja tego absolutnie nie robiłam, ponieważ uznawałam, że to jest totalnie dziwne. Teraz kredki. To najlepiej było mieć taką kredkę, która miała temperówkę na końcu. To było w ogóle, to było bardzo wygodne. I miałam taką kredkę niebieską, czarną i, i właśnie białą. I pamiętam, że jak mi się kończyły, niektórzy naprawdę kończyli te kredki, to, to był wielki smutek, trzeba było kupić nową. Taka kredka kosztowała około trzy cztery złotych. Biała kredka szła oczywiście na linię wodną, już wtedy znałyśmy trik, żeby tutaj powiększać. I ona strasznie kłuła w oko, ponieważ te kredki nie były kiedyś miękkie, te kredki były kujące. Mniej więcej coś takiego, ale się pokułam. No i jeszcze kreski. Kreski oczywiście czarną kredką, ja tutaj mam wysuwaną, ale pamiętajcie o tym, że kiedyś kredki nie były wysuwane, kredki kiedyś były normalnie temperowane. I kreski nie robiło się nigdy z jaskółką. W latach dziewięćdziesiątych robiło się kreskę od początku do końca, bez żadnego przedłużania. Oczywiście ja nie mówię, że tak się malowałam codziennie do szkoły. Tak się malowałam oczywiście na wyjście, ale to był mój dorosły makijaż, tak? Tak się malowałam, kiedy robiłyśmy sobie zdjęcia, kiedy robiłyśmy sobie sesje.
Sesje zdjęciowe to było kiedyś tak na porządku dziennym, ciągle sobie robiłyśmy sesje. No i co, już po kredce? Złamałam kredkę, słuchajcie. No właśnie takie to były kosmetyki. Mama by mnie w takim makijażu do szkoły nie puściła, no ale to by było, to było dla mnie idealne. No i oczywiście w łazience szkolnej się domalowa-, domywa-, domalowywałyśmy. Tusze do rzęs. E, idealnie byłoby mieć oczywiście ten tusz do rzęs, to jest klasyk, który nadal, u-, nie wiem dlaczego jest uwielbiany przez niektórych makijażystów, uważają, że jest świetny. Maybelline Great Lash. E, szczoteczka mała, formuła tuszu tradycyjna, nic takiego. Także tuszuję rzęsy. Drugim tuszem, który akurat pamiętam z moją przyjaciółką, yy, był bardzo popularny, był tusz z Pierre René i to był tusz z drobinkami wydłużający. Wtedy szałem były te takie drobinki, które ym, obklejają nasze rzęsy i przedłużają je. Oczywiście to wyglądało jak nogi pająka, ponieważ one nigdy nie chciały ładnie przedłużyć naszej rzęsy, tylko gdzieś tam z boku sterczały. No i ten tusz z Pierre René, y, pamiętam, że się obsypywał i w trakcie lekcji miałyśmy całe policzki właśnie w tych końcówkach. I wszystkie dziewczyny to miały. Kończymy makijaż oczu, bo malowanie dolnych rzęs było obciachem i nie wiem, kto malował w ogóle dolne rzęsy, to wyglądało totalnie głupio, także malowało się tylko górne rzęsy. Nie znaliśmy też coś takiego jak korektor pod oczy, absolutnie tego się nie używało. Korektor to miał być na pryszcze i tyle. Różu też nie używałam, no bo róże to chyba, róż to chyba tylko na jakieś wyjście, także cienie. Jak się miało paletkę cieni, to to już w ogóle byłby luksus, słuchajcie, tyle cieni. To już można stworzyć setki makijaży. Ale jak się ma paletkę trzech cieni, to już w ogóle jest super. Teraz usta. Królowały wtedy pomadki połyskujące, takie perłowe, można powiedzieć. I wtedy na, na topie była pomadka Nivea, ta Rose, ale nie wiem, czy ona nadal jest taka sama. Sprawdźmy to. Pomadka miała być perłowa, miała opalizować na różowo, fioletowo i o tak chyba jest. Chyba jest to samo. Tak, to jest to. Takie były wtedy usta. To były usta nasze na co dzień, takie miałyśmy pomadki ze sobą. Właśnie cieszę się, że nie zmieniła formuły, że mogę Wam to pokazać. Pomadka miała być opalizująca, tutaj trochę już nie ma tych opalizujących drobinek. Wtedy pamiętam, że w Avonie była też pomadka, która zmieniała kolor i, i była właśnie taka opalizująca na naszych ustach. To był w ogóle hit. Żeby usta opalizowały, opalizowały, żeby się świeciły. Później weszły też błyszczyki z brokatem. Błyszczyki były też często dołączane do, do Bravo, do Bravo Girl były dołączane takie, takie kosmetyki i wtedy się to jeszcze chętniej kupowało. Także to była wersja taka bardziej neutralna. Tutaj już mi trochę oklapło, ale to właśnie tak oklapywało w trakcie dnia. Oczywiście nie była to jedyna opcja na usta, była też opcja wieczorowa, na specjalne wyjścia, na sylwestry, na dyskoteki szkolne. Także to była tylko taka szkolna wersja. Ale drugą opcją były ciemne pomadki i brązowe pomadki i bordowe pomadki. Bordo królowało w latach dziewięćdziesiątych. Absolutnie nie tak jak teraz pokazuje Kylie Jenner, to jest tylko inspiracja. Wtedy były modne zupełnie inne konsystencje, zupełnie inne błyszczyki. Pamiętam hit Vinyl Max z Rimmela, już później to weszło. Oczywiście miały kiedyś inne opakowania, ale zawsze kupowałam sobie najciemniejszy błyszczyk i miałam nadzieję, że na ustach będzie właśnie taki jak w opakowaniu i nigdy się to nie sprawdzało. Tutaj akurat mam kolor Passion, ale w ogóle jaki, jak gruby aplikator, kiedyś tak nie wyglądały.
O, ale to jest ten zapach, zapach z mojego dzieciństwa, z mojej młodości. I faktycznie jest taki kolor, jak ja to kupowałam, to taki kolor, to nie był taki mocny kolor, nie było takiej pigmentacji, także polepszyli formułę. To już było później, tego nie było na początku, to już było później. Także ciemne błyszczyki, nie czerwone, nie, ym, nie czerwone, nie jakieś różowe, ale właśnie błyszczyki bordowe i brązowe. Im bardziej takie bordowe i brązowe, tym lepiej. To wtedy było takie grunge'owe i mocne, także tak to wyglądało. O włosach Wam już wspominałam, także karbownica była wcześniej na dyskotekach szkolnych. Kochani, tak wyglądałam w latach dziewięćdziesiątych. Możecie teraz powiedzieć, że beznadziejnie, że to wyglądało trochę biednie, że taki makijaż, czaszka makijażowa. Ale powiem Wam, że to były piękne czasy. Wtedy zaczynałam z makijażem, wtedy to odkrywałam. Ja obserwowałam to, jak te produkty się pojawiają, jak to się wszystko zmienia, jak pojawiają się nowe konsystencje, nowe kosmetyki. W ogóle, nie wiem, zielony korektor był hitem. Nie było czegoś takiego jak baza pod cienie, nie było pędzli do makijażu, nie było gąbek do makijażu, gąbki już weszły zdecydowanie później. W ogóle były podkłady, które nie kryły, straszne konsystencje. Tak to wszystko wyglądało, ale powiem Wam, że nikt nie narzekał i to nie było tak, że tylko ja tak wyglądałam. My wszyscy tak wyglądaliśmy i nikt nie był przez to gorszy. My byliśmy na czasie, my byliśmy właśnie wtedy modni, taka była moda. I to był szał, żeby, żeby mieć taki makijaż, żeby mieć takie kosmetyki, żeby mieć taką fryzurę, jak mam dzisiaj, to był szał. Tak siedzieliśmy na lekcjach, w takich fryzurach, naprawdę tak to wyglądało. Także możecie się z tego absolutnie śmiać, ale powiem Wam, że Wy pewnie też za parę lat to powiecie, że kiedyś były lepsze czasy. Wiecie dlaczego? Nikt z nas nie miał telefonu komórkowego. Absolutnie nikt nigdy nie przyniósł do podstawówki. Ja chodziłam od jeden do osiem do podstawówki, później już było liceum, bo nie było kiedyś gimbazy, także nie było absolutnie komórek w szkole. W liceum parę osób miało komórki i to od swoich rodziców, ale to też było takie średnio, średnio się na to patrzyło. Ja dopiero chyba na studiach dostałam swój telefon od rodziców. Gdybym miała na, gdybym w szkole miała telefon, to byłoby to uznane za to, że rodzice chcą mnie chyba kontrolować, że rodzice chcą wiedzieć, gdzie ja jestem i mnie sprawdzać, bo nikt nie miał telefonu do kontaktu. My się kontaktowaliśmy normalnie. My się umawialiśmy na konkretną godzinę po szkole i się potrafiliśmy spotkać bez dzwonienia, gdzie jesteś. Umawialiśmy się, ja z moją przyjaciółką w połowie drogi się umawiałam. My szłyśmy jedna do swojego domu, druga do swojego, nie wiem, miałyśmy pewnie dwa trzy kilometry do siebie i szłyśmy i spotykałyśmy się po drodze albo gdzieś pod sklepem. Gdzieś się umawiało i czy pod szkołą, jakoś to było. I dzwoniło się na telefony oczywiście domowe, prosiło się, dzień dobry, nazywam się tak i tak, czy mogę prosić do telefonu tego i tego. Dzwoniło się, żeby zapytać, jakie były lekcje. Nie było czegoś takiego, żeby tam wydzwaniać i gadać godzinami, ponieważ to też chyba było wtedy droższe. Internet wszedł oczywiście dopiero później, ja kiedy byłam w liceum, dopiero mieliśmy internet w domu, wcześniej w podstawówce absolutnie nie mieliśmy internetu, więc w domu się za bardzo nie siedziało. W domu się siedziało wtedy, kiedy padał deszcz, wtedy mogliśmy grać w karty yy, i w jakieś inne gry planszowe, składać puzzle, ale nie siedziało się w domu, na pewno nie siedziało się przed telewizorem jakoś tak dużo jak teraz. Czasami, czasami oczywiście oglądaliśmy, nie wiem, Czarodziejkę z Księżyca, yy, i takie rzeczy. Ale nie siedziało się tak non-stop przed telewizorem, dzieciaki wychodziły na dwór i pamiętam moje dzieciństwo z tego, że spędziłam je po prostu na dworze. I chyba to były fajniejsze czasy z tego powodu, także nie chcę was dołować, ale jeżeli, jeżeli siedzicie teraz przed komputerem, a moglibyście spotkać się z znajomymi, to wyjdźcie lepiej na dwór. Także to tyle, takie moje małe wspominki z lat dziewięćdziesiątych. Zapraszam wszystkie osoby, które są z lat dziewięćdziesiątych, to są lata ich młodości, żeby, szczególnie dziewczyny, żebyście nagrały właśnie, jak wyglądał wasz makijaż. Oczywiście nie musicie kupować takich kosmetyków jak ja, ale opowiedzcie o tym, czy, czy właśnie nałóżcie jakieś kosmetyki, które macie, pokażcie, jak wyglądały te cienie, jak wyglądały te, jak wyglądała aplikacja, bo to jest bardzo, bardzo ciekawe, myślę, że dla młodszej publiczności. Młodsi napiszcie, co o tym sądzicie, czy to było takie straszne waszym zdaniem, czy może mieliście starsze rodzeństwo, które pamiętacie z tamtych czasów. Jak dla mnie to były najpiękniejsze czasy i absolutnie nie żałuję, że urodziłam się w latach osiemdziesiątych i że do szkoły chodziłam w latach dziewięćdziesiątych. Dajcie kciuka do góry, jeżeli film wam się podobał, jeżeli dowiedzieliście się czegoś ciekawego i nowego o latach dziewięćdziesiątych. No i widzimy się już jutro w kolejnym filmie. Pa, pa!
Times there's something I know, you're gonna turn it around. Right here, right now. You gotta listen to the sound. Fight on, you gotta stay strong. Now get up off the ground. Pick yourself off the ground. Deep down, I know you've got the heart of a champion.